Witajcie w kolejnym dniu naszych spotkań medytacyjnych z cyklu Światło Świata. Proponowana myśl na dzisiejszy dzień to: nie muszę czynić niczego. Można by inaczej ją sformułować: nie potrzebuję czynić niczego. Skoro jesteśmy w okresie wielkanocnym i mamy dzisiaj Wielką Sobotę, to użyjmy tej symboliki. Wczoraj przyglądaliśmy się ukrzyżowaniu. Poczuliśmy siebie nawet na krzyżu. Dzisiaj można powiedzieć, że jesteśmy w grobie. Jesteśmy w stanie oczekiwania na zmartwychwstanie. Nie mamy wiele do zrobienia, prawda? Nie ma wiele do zrobienia w grobie. Możemy sobie pozwolić na ten czas cichego czekania w zaufaniu, że wszystko będzie i jest dobrze. Nie muszę wiedzieć, jak się zadzieje zmartwychwstanie, nie muszę wiedzieć, jak zadzieje się moje przebudzenie, nie muszę niczego wiedzieć. Mam jedynie zaufać. Jeśli weźmiemy te 3 dni, Wielki Piątek, Wielką Sobotę i Wielką Niedzielę, jako symbol całej naszej podróży do czasoprzestrzeni, to Wielki Piątek byłby czasem przyjścia tutaj, Wielka Sobota czasem pobytu tutaj, a Wielka Niedziela, Wielkanoc, czas przebudzenia, czas pełnego rozpoznania tego, kim jestem. A więc jeżeli Wielka Sobota dzisiaj jest czasem pobytu tutaj, to czym ma być ten pobyt nasz tutaj? Czy ma on być czasem wielkiej aktywności, próby starania się o miłość, szukania siebie? Czy też ma być on czasem akceptacji, czasem zwykłego przyjęcia tego, czym już jestem, pozwolenia na przepływ miłości, którą już jestem, zwykłego bycia. Mam po prostu być. Mam po prostu przyjąć to, czym już jestem. I cała sytuacja z koronawirusem też sprzyja tej symbolice wyciszenia, tej Tworzy przestrzeń. Sami ją sobie daliśmy, w której nie musimy robić tych wszystkich rzeczy, które robiliśmy zawsze, do których byliśmy przyzwyczajeni. Możemy nawet porzucić świąteczną krzątaninę. Możemy spędzić te święta, jeśli chcemy, w piżamie. Nie piekąc wszystkich ciast, nie robiąc wszystkich potraw, które robiliśmy, nie starając się, żeby urządzić największe rodzinne spotkanie. Możemy oczywiście nadal świętować, robić te wszystkie rzeczy, jeśli sprawiają nam przyjemność, ale jakże często były one dla nas rozproszeniem, jakże często rozpraszaliśmy się i nie widzieliśmy prawdziwego znaczenia tych świąt. Poprzez naszą krzątaninę. Nie wiedzieliśmy, nie znaliśmy, nie pamiętaliśmy prawdziwego znaczenia naszego pobytu na tej ziemi poprzez naszą krzątaninę, poprzez ciągłe zajęcie czymś, próbę zrobienia czegoś, próbę wykazania się, osiągnięcia. Te nasze ciągłe próby zrobienia czegoś wynikały z jakiegoś wewnętrznego poczucia braku, czy też jakiejś potrzeby niezaspokojonej, a może nawet poczucia winy. Myśleliśmy, że musimy zasłużyć na miłość. Musimy coś zrobić, żeby zasłużyć na miłość. Podczas gdy cały czas tą miłością byliśmy, jesteśmy i zawsze będziemy. Zapomnieliśmy o tym. Nie musimy szukać siebie, nie musimy nic zrobić, żeby zasłużyć na miłość. I nie ma w nas tak naprawdę żadnego braku. Gdy próbujemy poprzez naszą krzątaninę, zwłaszcza krzątaninę myślową, poprzez próbę osiągnięcia rezultatów, wypełnić w nas brak, to uzasadniamy, że ten brak jest prawdziwy. Zamiast po prostu zatrzymać się w wyciszeniu naszych umysłów, wziąć głęboki wdech i poczuć, że wszystko już mamy, że wszystko jest w nas, że my już jesteśmy tym, czego szukamy. Już jesteśmy tym pokojem, tą miłością, tą prawdą, których szukamy.
Nie jest od nas wymagana jakaś wielka aktywność, chociaż nic nieczynienie głównie odnosi się do intelektualnego umysłu, do aktywności intelektualnego umysłu, który zaprzątnięty myślami nie daje sobie przestrzeni, bez myśli, przestrzeni ciszy, w której może wpłynąć coś nowego. To nic nie robienie może również się wiązać z fizycznym nic nie robieniem, siedzeniem w ciszy, ale niekoniecznie. Gdy wyciszamy umysł, gdy puszczamy nasze koncepcje, gdy pozwalamy sobie nie robić niczego z dawnego ja, które myśli, że musi, czegoś dokonać, w oparciu o swój brak, w oparciu o to, czego nauczyło się w przeszłości, gdy na chwilę odpuszczamy tę aktywność, być może zostaniemy powołani do jeszcze większej aktywności <laughs> niż do tej pory. Ale to nie będzie aktywność z musu, to nie będzie aktywność z rutyny, to nie będzie aktywność, innymi słowy, z lęku, z tego, co świat nam powiedział, że musimy zrobić, z tego, co społeczeństwo nam powiedziało, że musimy zrobić. Będzie to aktywność z inspiracji, z czystej inspiracji. A ta czysta inspiracja pojawia się w ciszy. W ciszy zatrzymania umysłu. Pozwolenia sobie na nic nie robienie. I czasem jest pomocne zrobienie tego dosłownie. Gdy kusi cię, kurczę, zrobić te wszystkie rzeczy, które robiłeś do tej pory i być taki zajęty, taki zajęty. Zatrzymać się. Naprawdę przypomnieć sobie, że nie muszę czynić niczego. Nie muszę pędzić do przodu z tego chorego pędu, żeby ten dzień dzisiejszy był taki jak wczoraj. Mogę całkowicie zaufać, gdy nie czynię niczego. Gdy jestem też przez chwilę w tym grobie czasoprzestrzeni, w ciszy, mogę zaufać, że prawdziwa siła, siła miłości poruszy mnie we właściwym kierunku, natchnie mnie, co mam robić, co mam powiedzieć, gdzie mam pójść i do kogo.
Dajmy sobie teraz kilka minut w ciszy na kontemplację tej myśli. Nie muszę czynić niczego. Nawet jeśli mnie kusi, by coś czynić, mam moc umysłu, by zatrzymać się, zamilknąć i odprężyć się w Bogu, odprężyć się w rzeczywistości, odprężyć się w miłości, której już jestem i która sama będzie poprzeze mnie działała, mówiła, oddychała, gdy jej na to pozwolę. Nie muszę czynić niczego. Posiedźmy chwilę w ciszy, oddychając z tą myślą.
Dziękuję. Zauważ, czy umysł biegnie do przodu, czy naprawdę pozwalasz sobie odprężyć się w tej myśli. Możesz używać jej przez cały dzień. Kiedy kusi umysł, by coś robić z dawnego przyzwyczajenia, można się zatrzymać i przypomnieć sobie, nie muszę czynić niczego. Społeczeństwo, w którym mieszkamy, wydaje się przymuszać nas do robienia pewnych rzeczy, ale tak naprawdę my wybraliśmy to społeczeństwo, wybraliśmy ten świat, wybraliśmy to życie. I my jesteśmy twórcami swojego doświadczenia, my niczego nie musimy. Nie musimy zarabiać pieniędzy, nie musimy walczyć o przetrwanie, nie musimy uszczęśliwiać innych, nie musimy nawet kochać innych. Możemy, jeśli chcemy. Zobacz, jakże inaczej wygląda życie, kiedy chodzisz do pracy, nie dlatego, że musisz, ale dlatego, że chcesz. Jakże inaczej wygląda życie, nie dlatego, że musisz uszczęśliwiać innych, ale dlatego, że wypływa to z twojej obfitości, radości i miłości, którą dałeś wpierw sobie. Nie musisz kochać innych. Chcesz lub nie. To jest twoja decyzja. Jeśli chcesz kochać, to kochasz, ale nie musisz. Nikt cię nie przymusza do niczego.
Przymus to była stara idea oparta na lęku, poczuciu winy, braku. Możemy teraz ją puścić. Ona już nie działa, ponieważ Bóg jest miłością. Bóg jest pełnią. A my jesteśmy rzeczywistością Boga tu na ziemi. A więc nie musimy czynić niczego, możemy po prostu pozwolić Bogu być i przez nas się przejawiać. A więc bawmy się dobrze <laughs> w grobie, <laughs> w czasoprzestrzeni tego dnia, w ciszy, w nic nieczynieniu, w pamiętaniu, kim jesteśmy i pozwalaniu, by miłość natchnęła, inspirowała nasze czyny, działania, słowa, myśli. Nie muszę czynić niczego.